Witam wszystkich serdecznie, kolejny odcinek z Dying Lighta ze Smutny. Smutny jest dzisiaj ze mną, skaczą jak małpa.
Eee.
Witaj się tam. O! Kurde.
Powiedzenie małpa jest bardzo obraźliwe.
No.
Jestem mistrzem parkouru.
O, zostajesz urażony.
Halo, halo, witam. Tak, zostałem urażony.
<laughs> Dobra, mm, lecimy do... Robimy tą misję autopoczną, kurde, bo tu coś się dzieje.
Eee, czekaj, za...
Wiesz może, co mogło się stać?
Zobaczymy jak...
O kurde, bele!
Zobaczymy, jaka to jest misja.
E, ja stąd spadłem jednak, mam trzy H P.
Dobra.
Może go poszukam.
Bez apteczek jestem. Mam Excalibura przecież jeszcze.
Teraz...
Dobra, idziemy do wieży, chodź.
Nie, czekaj, zobaczymy, jaka to jest misja. E, nam tu wyskoczyła właśnie.
No to jest to my, aby tych chłopów zabić, nie?
O nie! Czekaj, bierzemy tę misję poboczną, kto zakręcił kurek, bo to jest strzelba, za to, za to jest.
O, no to dawaj.
Za, za to jest shotgun. Okej, o to ustaw misję.
Ja biorę.
Dobra.
A, ja? Kurde, bele.
Bo ty jesteś gospodarzem. Gospodarz, musisz ustawić misję za...
Jaki ty mi zad... To jest... Nie możesz śledzić tego zadania, ponieważ nie wszyscy gracze mają wymaganą zawartość dodatkową, D L C.
A to jest po zadanie poboczne, kto, kto zakręcił kurek, kurwa. W podstawce.
No ale... Tunel... Aha, dobra, tunel świętego kroku, ja coś zobaczyłem, dobra, przepraszam. No podobne było, no.
No, no to lecimy z tą misją. No bo to się, akurat z tej misji się z shotguna zdobyć dwururkę akurat.
O, trzęsie mi się palce, co się dzieje. Helikopter! Buzię widzę.
Powiem tak. Jak czekam na promocję i The Following kupuję wtedy.
A, taki The Following to tak. Tylko auta tam dodają w sumie takie ważne. I to wszystko.
Ja nie wiem, ale nie wiem, mam znajomy, że to mi wyskoczył jeden, z którym New Game Plusa robię na Kosmorze w tą grę, czyli są takie trochę Maro Cobra G.
<laughs> Jak poleciał!
Poszedł!
<laughs> Excaliburem dostał, ja pierdzielę. Tu jest ta misja.
Dobra. No jestem już nie, no ja się wbiłem tutaj, dobry.
Już nas słyszy.
Halo? Halo?
Jak tam wleźć? Kurde, bele morele! Smutny!
Te, tepnij się, tepnij się do mnie, tepnij się!
Biją mnie. Dobra, teleport. Wiem!
O, dobry.
To wieża Fortu Jefferson.
O, żołnierz.
I będziecie mnie tytułować komandorem Jefferson. Ja tu ustalam zasady, to jasne?
Eee,
Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo. Albo Jefflandia. Jeffowa wola. Albo nowy Jeff.
Dobra, dawaj strzelbę, idziemy stąd.
Jeff.
Komandorze!
no to, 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 to czasem, no to skipnij wszystko, kurwa.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
A to...
No to to...
Nie, nie skipuję go, mordeczku, kurde.
To byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
No, ja ci, ja ci...
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady.
Ja ci pokażę, bo tutaj strzelbę da się ominąć, tak?
Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać.
I później dopiero wtedy, e, później...
Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą.
Wszystkie zawory odkręcam po... Smutny.
Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie.
Mm, ich, ich są chyba trzy z tego co kojarzę.
I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Dobra.
Dobra, mam zadanie. To idziemy te...
No to lecimy.
Po... Czy się rozdzielamy, czy jak to robimy?
E, możemy się rozdzielić nawet.
To ja idę na tą na lewo, na północ, czy tam gdzieś idę.
Dobra. Dobra.
Zasłania mi kamera, kurde.
Dobra.
Dobra.
No, tylko
Ale jak zech... Dobra, już widzę pierwszy zawór, ale jak zechniemy ktoś, to będzie lipa straszna. Ej, tu grubas jest! Pierdziele.
dasz, dasz se radę, czy ci pójść.
Nie, dobra, dobra, spokojnie, jak coś to będzie ratował najwyraźniej.
No, tu nie cisnął, więc taktyka wygląda tak, że dopiero pod...
O kurde, on mnie przez siatkę bije!
Aha, dobrze.
Co za frajer! To ja w tej klatce małej mam się z nim nawalać? Co ja tu mam?
Czekaj, spojrzę sobie na mapę. Do, gdzie do siebie? Ja okej, dobrze. Aha, wiem.
Nie wiem jak tam wleźć absolutnie. Czekaj, ja to obladam jeszcze.
Teraz muszę do tunelu się wbić najwyraźniej. Będzie śmiesznie.
Jak ja tam wleźć mam, gościu, nie?
Aha, tak, ja, ja się do tunelu wbijam.
Hmm. No nie wlezę tutaj, absolutnie nie mam bata. A, bo z mostu muszę skoczyć. Ale sarkastycznie, dobra.
O nie, nam rzut ukradli.
Z mostu.
Łapa. Spieprzę, dziadek.
Dobra. Hmm. Wchodzę.
Dobra, jeden już, jeden już odkręcam.
Excalibur mi się nie zniszczył już.
Kurwa mać!
<laughs>
Pieprzać ode mnie! Pierdolone skurwysyny.
Jaki słabiak. Eee, odrodzić się?
Na czterdzieści... Nie, dam sobie radę. Na czterdzieści H P ich cisnąłem. Jestem hardcorem.
O kurde, bele morele. Nie żyję, dodam.
No, czy jesteśmy tutaj w klubie.
O, no witam w klubie, witam. Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz to trzeba powiedzieć. Ja pierdaczę.
A, no to, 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 a. A, to powiem, że ja mam pistolet jeszcze. A ja tak, to ja mogę się bawić jeszcze.
Czekaj, jak Excalibur mogę tworzyć, stworzyć? Gdzie tu jest? Plany?
On jest... No, on jest... Chyba, z tego co kojarzę.
Czekaj, ja, ja sprawdzę, kurde. O, plany na apteczki mam, czekaj.
Ja mógłbym...
Wskazówki. Dobra, kurde, nie dam rady. Nie mam tego Excalibura, nie wiem czemu nie mam planu na niego. A kalipa.
Maczeta z Unturned, kij hokejowy, grabie... Nie.
Rozpruwacza naprawiam i walę to. Kurde, idę go walić.
Ja tam.
Dlatego grubasa samemu nie zabija, nie ma bata, musimy razem. Bo to jest taka mała siateczka z grubasem wielkim. Normalnie Fame M M A tam będę z nim robił.
Dobra, to, to czekaj, to, to ja ogarnę sobie ten tunel, co muszę tu ogarnąć. No tak.
O, kurde, jakiego... Co ja zrobiłem?
No tak zostaw grubasa na potem i pójdź dalej. Pójdź do tego...
Za późno. Unik, bitch! Pysk! Kurde, trafił mnie jednak. Frajer.
Aha, dobra, mi się amunicja skończyła, więc zrobię to. Pomaj! Może nie aż tak! Aha.
Jaki słaby ty, kurde, jesteś. Jaka siara, kurde, umieram też.
To jaku... No to co gadasz, że słabe, co?
Ten grubas jest śmiertelny.
A co mówisz, jak ja, jak ja wchodzę do tunelu i małe pomieszczenie są duże grubasy, więc... Temat, temat się ogarnie.
Dobra, weź mi tu chodź pomóc może, dobra?
Gdzie ty jesteś?
O! Kurde, bele morele.
Już biegnę.
No zdychaj, szmato.
No i się...
Do grobu! Kaplica, powiedziałem. No już kończy mi się... Jak ty tu wlazłeś? Dobra, zdech chyba.
Nie wiem, ale to chwilę.
Jednak nie zdech. Pałą go walo. Kurde, co się stało?
Ja, żebym rzucił granata.
Za grubas leży.
Zaraz dech, to, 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 to sobie jeszcze poradzisz.
Dziękuję.
A ja ci jeszcze, ja ci jeszcze żygającego sprzątnąłem.
A, no dziękuję.
To ja wracam, ja wracam do, do swojego.
Dobra, zabiłem.
Dobra, no to do toalety jeszcze jednego. A ja, a ja wracam tam, bo tam jeden w tunelu akurat, ja tam wracam.
A jak jestem teraz mam wyjść?
A tak samo jak szedłeś.
Eee. A, tędy, dobra, mam. Lecę do kolejnego, tylko jak będzie tam znowu grubas, to ja broń nie mam już, nie? Wszystkie mi się poniszczyły.
Nie, ch- chyba, chyba tylko, nie, chyba tylko z tego co wiem w jednym powinien być grubas.
O. Świetnie. Idę kupić części. Może kupić części u sklepiarza, czy tylko całego?
Ja powinien mieć szczęście dla ciebie.
No. O, dobra, mam. Sprzedaj. Excalibur za tysiąc trzysta, lol. Eee, kup. Czekaj, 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 co ty tu masz? Gazę kupię na pewno. Części metalowe, dziękuję bardzo. Najlepszy człowiek to jesteś.
A nie, nie, to...
Dobra, to naprawiam. Od, za piętnaście zyla sprzedaję, to łatwiutko. Tylko że jedno mogłem kupić.
Dobra.
Lipa.
Nie, lepsze to, lepsze coś niż nic.
No, tylko że jeszcze pieniądze straciłem za to, więc wiesz.
A, chciałbyś kupić za darmo?
Jakbym nie tracił. No, to by było najlepiej.
Nie ma tak, nie ma tak łatwo w życiu.
Dobra, lecę do tego, do kolejnego. Jestem już na miejscu. Na lampę. O kurde, jak teraz padnę, to się zabiję. No i zabiłem się prawie.
Odblokowano, zdobyto trofeum. Łap. Dobra, dzięki za trofkę jeszcze. Bro.
Zrobiłeś trofkę jak... Ile razy tą grę przeszedłeś, dopiero trofkę zdobyłeś?
Nie wiem.
No chłopie!
To teraz tak...
Co się... Deda mnie.
Pier... Aha, dobra. Jebany tunel. Jeszcze pojawiają się te biegające kurwie syny.
O kurw! Buchło. Co się właśnie odwaliło tu u mnie?
Nie wiem.
Przepraszam bardzo.
Nie wiem, ja tam wbiłem się. Jest kurde biegający, wku-, wkurzający gówniarz, potem kolejny, później kolejny, potem się cała serda i horda się wchodzi. Więc jak ktoś do tunelu, to pójdź tam z... No to wróć, to, to pójdź do tunelu, pójdziemy razem. Ja, się, ja sam się odkręcałem, ty się, ty się tam i zombiakami, ka-, każdy będzie ucieszony.
Ty możesz mi wyrzucić części jakieś do broni, bo ja nie mam broni żadnej, nie? Już, bo wszystkie mi się poniszczyły.
Czekaj.
Da się takie wyrzucać? Bo ja zero mam już, nie?
To zaraz zobaczę tak.
Kaplica.
Tak coś to wbij się do mnie wtedy.
Na Skaliburę musimy już nawalać. Dobra. Kurde, bele morele. A! Frajer mnie gryzie.
To pewnie.
Co szmul. Ty, ja mam granat przecież. Lecimy z nimi.
A.
Wszystkich rozdupiłem. Jopier. Dziesiątki, dziesięć osób stało przy jednym normalnie, dziesięć zombiaków, nie? Kurde bele, jakaś szmata. O kuźwa, zdycham. Dobra, smutny.
Dobra. Dobra. Dobra.
Opalę się, też wyśmienicie.
A to pójdę ostatni raz tam zobaczyć, jak nie to po prostu... Tu mamy... Jakieś broń dla ciebie pewnie miałbym.
Super, a ja się nawalam z papień. Mm. Smutny, pomoc, please.
Czekaj.
Ja tego nie zrobię, tego zaboru, to jest, to jest milion, a ja nie mam broni żadnej, bo wszystkie się zniszczyły, nie?
Dobra, już biegnę do ciebie.
Kur... To szmata. A! Odholować was?
Trzy serca. Znaczy trzy punkty zdrowia.
Halo.
No, elo, ja biegnę, uciekam pałą mapy już przed nimi. No to się przelazłeś, zakręciłeś wór, no i super, nie?
No nie wiem, na przykład tu przylazłem.
Kur...
X D.
Wytnę, proszę, pomóż, spadłem. Z mostu skoczyłem. Nie trafiłem.
A po chuj skacz. Ara, biegniemy do...
No ale no kuźwa, gonią mnie, frajerzy.
To biegniemy do tunelu.
Daj mi części do broni, please. Czekaj, muszę zmienić broń, bo ja mam wszystkie na wyczerpanie.
To czekaj, to ja ci dam broń bardziej. Ja ci broń dam bardziej.
No to... Super. Kur...
No ty. Okej,
Ja może jakąś apteczkę stworzę, przydałoby się.
opuść, opuść, opuść. Masz.
Tak jak w dwójkę jesteśmy na tym, no to kurde... O kurde, jaki, jak sypnąłeś. Ty, typie. Co ty zrobiłeś? <laughs> Jak to wygląda?
No, no to porzucił.
No to za frajer, no. Dobrze.
Leżeć, nie wstawać. Powiedziałem nie wstawać!
Dobra, idziemy. Ja. Daleko to jest stąd?
Dobra, lecimy.
Ej, bo noc się robi, a ja nie chcę, wiesz o tym. O, wzrost poziom zwinności.
Nie, do tunelu daleko, daleko nie jest. Do tunelu akurat daleko nie jest.
Tylko tutaj możemy się przespać, ale nie wiem, czy chcesz się przespać tutaj.
Czekaj.
Dobra, idziemy, jolo. Czekaj, wezmę tylko sobie zaekwipuję te bronie. Jeszcze mamy zwinność nową.
Czekaj, ja se, ja se, ja se tylko se stworzę sobie broń.
Mm, saperka to pójdzie za to. Dobra, sapera mam.
O, dobra. Ja się mogę teraz bawić.
A, w tunelach to jest. Ja pierdaczę.
To, to, to za dużo.
Nie, nie w tunelach. To, to jest w tunelach? Czy mam wejść do tunelu tego wielkiego?
Tak.
Ja pierdaczę. Co tu się odwala, nie? Jak się latarkę odpalało?
E, góra na, na D-padzie. Strzałka w górę.
Dobra, jak wlazłem, to już mi... Kurw!
Mówiłem. Dobra. Bo widzę, tutaj mamy tych biegających, tak.
Dobra, do pokoju zapraszam. Jeden nie żyje. Dawaj, szybko, otwieraj ten zawór, bo ja tu ściągnę do jednego pokoju wszystkich.
Dobra.
Po kolei, po kolei, halo. Nara. O kurde, tu się dzieje. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
E, zawór.
No się...
Akurat ich wciągnąć do pokoju, gdzie był zawór.
<laughs> Jak ty z tej patelni walisz, nie?
Dobra, ja, ja mam za... Ja mam gitarę!
A, gitara!
Ja mam ja z gitary nawalam do niej, dobra.
A jeszcze raz, przeszło. Ale przeszło.
Przeszło? Dobra.
Ale jeszcze, jeszcze tylko główny zawór nam został.
A, jeszcze główny jakiś, super.
Zawór, ale...
Mogłeś tak od razu.
Ej, człowieku.
Dobra. I będzie strzelba.
Nic nie...
Ale dla każdego, czy tylko dla mnie?
E...
<laughs>
Dla nas! Dla każdego, nie ma, nie, nie ma tylko... Jakby to byłoby tylko dla ciebie, to bym nawet nic nie mówił i bym siedział cicho. Dobra.
No, no dobrze.
A jak się okaże, że będzie tylko dla ciebie, to koniec serii.
Wyśmienicie.
Nie, opuszczam, powiem się jak ktoś to walił.
<laughs> Tak.
Koniec serii. Koniec wszystkiego na wieki wieków.
Dokładnie.
Amen.
Nie ma strzelby, nie ma odcinków <laughs> i tyle.
Tak, nie ma strzelby, nie ma, nie ma nagrywania.
Albo złożymy jakąś zbiórkę dla strzelba dla smutnego. <laughs> Nie trafił! O kurde, ja też! Co jest? Czemu to mnie nie ochroniło?
Hehe.
O, bomba leci! Ła, dostałem jakimś glutem.
No jest, widzę, że... Może więcej, dobra.
Kurw. Jak tam wejść? Bo tam się dało wejść, zawsze pamiętam zawsze. Nie, nie pamiętam. Tam się dało wejść, bo to było na innej misji chyba jeszcze, było na tej samej.
A, dobra.
Eh.
A, ten zawór, dobra, wie.
Mam!
Ale tam, ale tam nie jest akurat.
Weź mnie osłonię, bo ja otwieram. Kurde, glut leci. Bomba!
Akurat coś, powiedzcie coś, tam, to, tam, tam się do zaworu nie idzie akurat. Do zaworu trochę inaczej się idzie.
A, no, no super, to jak się idzie do tego zaworu?
A
Jak ty tam wlazłeś? Ja też tam chcę. O, tam jest grubas.
ja wyskoczyłem. A, jeszcze żygający, podnieś mnie.
No, no dobra, to tędy. No tak, w sumie to było, wyjaśniało wszystko.
Do... Nie, skacz do wody po prostu.
Topy się smutny, ratuj, kurde, Bela Morela. <laughs> Siema. <laughs> Nemo, gdzie jesteś? Dobra, idź się z nim na wale, ja tu poczekam.
Dobra, wiesz co, ja...
Ej, czekaj, rzucę mu granata, też chcę granata mu rzucić. Wait, masz, rzucę mu granata.
Ja mu rzuciłem mu wszystkie, jakie miałem.
Saperką w łeb! Dobra, rzucę mu jednego granata. Odsuń się. Walnął.
Dobra, leży.
Dawaj broń, szmulu. Dobra, dzięki.
A ja po...
Robię zawór.
Od, odkręcaj.
Dobra, elegancio. Kur... Jakiś frajer mi tu do... Ej, jak on tu wszedł?
Nie wiem, ale zajmij się zaworem.
Opali się. Smutny. Spadamy.
Pieprzaj!
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę.
A. A, ja se zdechnę pod wodą.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Ty mogę cię wyżywić, lol.
A, myślałem, że się tlen skończył. Dobra. A, czy to, czy to wracamy tam.
Dobra, idziemy.
Pozamykaj zawory.
Kurde.
Starczy, ty się dobrze czujesz.
No topię się najwyraźniej widać chyba, nie? O kurde, będę morele. A! Jeszcze teraz powinien być taki tekst. Czemu jesteś mokry? Co się stało? O kurde, jak te zawory teraz robić?
Dobra. No muszę znaleźć zawór i poza...
A, glut! Kurde, będę morele.
A ja, a ja się tymi bardziej wkurwiającymi zajmuję się tutaj. Nie, nieważne.
Nakręciłem.
Ale tam jest ich kilka.
O, dobra, witam w klubie. Nie żyjemy.
Jest ich kilka tych zaworów, więc...
Bym musiał... Wiem, widzę już, ale też zdechłem. I jest noc, chciałbym przypomnieć też.
Słuchaj.
Jak będę zdychał. <laughs> O, blisko to jest S.
Naprawdę...
Nie, nie, jednak nie jest blisko. Kurw.
Mówi się snos, to co? Chcesz se pse...
No, lecimy, dawaj, tylko ja tylko się wezmę zbyt broni, nie? No to twoje, gazolur. O, ciężki młotek biorę.
O, poziom, poziom, poziom.
Dobra, będzie gitara.
Dobra, ja sobie miałem poziom, jeśli mi poziom siły wszedł.
Robi się ciemno, ludzie. Czas przypaść. Znajdźcie bezpieczne miejsce, żeby przeczekać noc.
Dobra.
Wiecie co i jak.
Ale będzie stranie pod siebie, nie? Ja pierdzielę.
Masz już pampersy?
No, właśnie zapomniałem.
Nie wiem, zaka, mo, może, wo, wiem, że Volter by ci polecił, bo ja mu dostarczałem pampersy na, jako Outlasta się nagrywał.
W tym problem. Dobra, czekaj. O, zawory. Kur... Gdzie ten zawór obsrany jest? Mam!
Dobra, ja jestem przy jednym, ale ma, mnie jeden zombiak wkurwia. A tak solidnie mnie wkurza.
Ej, to, to ten ogień leci znikąd. Żadnej dziur nie ma. To jak to ma prawo lecieć w ogóle?
Pewnie są, tylko ty, ty o nich nie wiesz.
Kurw, frajer jakiś mnie tu dopadł.
A mnie też.
Gleba, szmulu! Zdychaj!
Dobra, jakiś tam hajsy miał, tak słabo. A.
Dobra, umarł, skopałem go na, na amen.
Smutny, przy mnie zawór i milion zobiaków.
Dobra, idę, idę, z, idę z gitarą robić solo.
Granat!
Dobra. Powzdychały najwyraźniej.
Osłaniaj, bo to masz gitarę, gitara mocna jest. Ej, bo leci ten chłop z żebrami na wierzchu.
To się śpiesz? O, czekaj, czekaj, czekaj. Wszystko, spieprzamy.
Ajaj, komandorze.
Jo pier... Apteczkę zbiorę, tylko czekaj, uleży się.
A.
Dobra, lecimy na mi szybko, a o shit, here you again.
Lecimy do typa i... No i... i...
Biegnij smutny. Run.
O, to jest prawie końcówka zadania i wtedy będziemy mogli zdobyć strzelbę.
Dużo nam to za mi zadanie zajęło, dwadzieścia dwie minuty, stary. Lol.
A. No tak jest, tak, tak jak zwykle zadania poboczne tych grze zajmują.
No speed mi się skończył. Będę srał. No i idą. A, dobra, jesteśmy na miejscu, dobra. E, sunia.
Dobra, tylko trzeba czasem się wbić.
Idealnie.
O.
Jestem. Jestem u naszego żołnierza.
Dobra robota, żołnierzu. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie,
Ty tam wpierdzielasz.
Co, co jak się piłem? Dobra, Joksar, spierdalamy teraz. Bo to wybuchnie.
Co?
No, na bezpieczną odległość! Już!
<laughs> Smutny! Burczy! Ale to on walnie?
Dobra, tu powinno być dobrze.
Aha, bo ja mam jeszcze radę iść.
Tak, to... Tak, tą walnie. To powinno być dobrze. I tak jak on walnie, tak poczekaj chwilę.
A czy... O kurde bel.
Dobra, teraz!
Ja polecę stąd spadać, bo tu jest ich milion tych chłopów, nie?
Znalazłem już z powrotem.
Gdzie iść?
Spoko, tam to się strzel...
Gdzie iść?
No tam do wybuchu strzel, bo pójdziemy po shotguna.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
O kurde.
Bo tu sobie dwururka leży.
Gdzie? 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 Gdzie?
Tu.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Tam w płomieniach. Pojdź do mnie.
Jak tam wleźć, kur...
Tu na... Joksar, tu na dół! Tu na dół.
Moja.
I tu.
Ła, palę się. Gdzie? Ja nie widzę. Mogę ci bić.
Nie masz tam w... Tam.
Kurde bele.
W, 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 w płomieniach co leżała.
O mam, dobra, dubeltówka, spadamy stąd. O kurde!
Lecimy.
Ja pierdolę! Dobra, przepraszam, już nie będę... A!
Nie! Dobra, to jest do bezpiecznej strefy. Na najbliższej...
Gdzie jest bezpieczna? Tu jest nieprzejęta jakaś, oj, przejmujemy szybko jakąś. To ją przejmujemy szybko. Czekaj, na dwururkę sobie zamienię, będę ich odstrzeliwał.
No widzisz, mówiłem, że dwururkę się znajdzie.
Mam jedną ammo. Chodź, przejmujemy tą strefę.
Dobra, biorę gitarę.
A ja moją dwururę, którą sam zdobyłem. U!
Pokazałem ci, jak ją zdobyć.
Chyba ją e, wybuchem. Dobra, szybko, zabezpiecznik, bezpieczniki, bezpieczniki, kur...
Już, jestem w środku. Jestem w środku.
Wchodzą tu, kur...
W środku jestem!
Bele Szybciej! Smutny please.
Dobrze, do, dobrze, że w Residenty grałem, więc mam przyzwyczajone palce do wciskania guzików szybko.
O kurde, kaczaszkę mu rozdupcyłem. Jak to zamknąć? Co tu trzeba jeszcze zrobić?
Nie wiem, bramę, zamk bramę zamknąłem jedną. Tutaj zamknięta brama jest. Mamy bezpieczną strefę, co narzekasz, widzisz, udało się.
Na farcie chyba. O, no może skin zmienię, żeby dla, u ciebie na odcinku było różnorodnie. Eee. Eee. Nie wiem, egzotyst, egzotyczny sobie wezmę, nie wiem. Śmiesznie będzie. Dobra, to chodź, idziemy spać i będziemy kończyć odcinek, bo dwadzieścia sześć minut już mamy nagrane.
Dobra.
Myślę, że to dobry moment, więc dużo akcji, dużo krzyków, dużo srania pod siebie, dużo pobocznych misji, w sumie jedna i dużo broni i kończymy odcinek.
Tak.
Podaj do smutnego i żegnam się swoimi widzami, bo ja się przywitałem i kończę.
No to co, wiecie. Widzimy się w kolejnym materiale na kanale, trzymajcie się, cześć.